Witam, z tej strony Daniel Kostecki. Dziś mamy czwartek, piąty dzień lutego. Obserwujemy wykres H cztery pary euro-dolar, który wczoraj wieczorem znalazł się pod wsparciem w okolicach jeden czternaście dwadzieścia cztery. Dodatkowo rejon ten został przetestowany z drugiej strony jako miejsce oporu i tak cofnęliśmy się do dolnego ograniczenia wcześniej wyrysowanej formacji trójkąta, która to linia stanowi teraz lokalne wsparcie dla notowań. Cały ruch w dół został spowodowany notką ze strony Europejskiego Banku Centralnego o tym, iż greckiego długu już nie będzie przyjmować jako zastaw pod pożyczki dla tamtejszych banków. Tak więc Grexit może nam się szykować lub jest to forma nacisku na nowe władze, aby te zaczęły jednak wprowadzać ustalone wcześniej reformy. No w każdym razie, czym by to nie było, mamy ciekawy układ techniczny, gdyż z jednej strony większość uczestników rynku dostrzega to odbicie jako potencjalną korektę A B C, w związku z tym dostrzegają tutaj pierwszy impuls spadkowy, korektę, no i oczekiwaliby kontynuacji przeceny euro, co faktycznie mogłoby mieć miejsce, ale wydaje się, że dopiero po pokonaniu tego kluczowego wsparcia przy jeden dwanaście sześćdziesiąt dwa. Jeśli to nie nastąpi, to mamy tutaj też bardzo ciekawy układ na wykresie dziennym, gdyż tutaj spoglądając też na wykres liniowy, dość ładnie widać ten ostatni ruch wzrostowy, iż odbył się na trzech podfalach, a to może być charakterystyczne dla fali B. Tym samym patrząc na ten układ od dołka, mielibyśmy tutaj falę pierwszą lub też A, następnie korektę A, B, C jako fala druga lub też B i kolejny potencjalny ruch wzrostowy w ramach fali trzeciej lub też fali C. Oczywiście te wspomniane wsparcia muszą dla takiego scenariusza zostać wybronione, a ponownie kluczowe miejsce oporu, spoglądając na wykres H jeden, wydaje się znowuż rozciągać w rejonie jeden czternaście dwadzieścia, jeden czternaście czterdzieści, czyli ten górny cień, który powstał nam w momencie pojawienia się notki na stronie Europejskiego Banku Centralnego. Także przekroczenie tego oporu mogłoby faktycznie prowadzić do uruchomienia kolejnej fali wzrostowej, a jego obrona z kolei, patrząc na ten wykres, mogłaby spowodować, że zobaczyliśmy tutaj falę pierwszą w impulsie, zobaczymy korektę w ramach fali drugiej i kolejny potencjalny ruch w dół na fali trzeciej. Także już niedługo sytuacja na euro-dolarze może się zacząć klarować. Natomiast dość ciekawie wygląda sytuacja na dolarze australijskim, ponieważ tutaj um, dowiedzieliśmy się, iż Bank Chin tnie stopę rezerw obowiązkowych. To doprowadziło wczoraj do um, silnego umocnienia Australijczyka, potem do zejścia um, kursu w rejon silnego wsparcia przy zero siedemdziesiąt siedem trzydzieści i stąd też obserwujemy odbicie. Wsparcie to wynika tutaj z potencjalnego lewego ramienia, z dołków tego ramienia, a więc mamy odwrócony R G R, lewe ramię, głowa i prawe ramię na Australijczyku, atak na linię trendu, no i możliwe wyłamanie, co wspierałoby walutę australijską. Plus oczywiście cały czas e, okolice tej, tej strefy, to też nie jest przypadkowa strefa oporu, ponieważ stąd zaczął się ten cały potężny ruch spadkowy wykreowany przez decyzję R B A, R B A o cięciu stóp procentowych. E, także wyjście nad ten obszar też może być korzystne dla Australijczyka. Póki co, jak widać, ci inwestorzy, którzy zagrali pod e, obniżkę, bronią tego kursu. Gdy rynek wychodzi nad e, ich pozycję, dokładają shorty, żeby tylko notowania spychać. Jeśli się poddadzą, wtedy też mamy szansę na większe odreagowanie. No i spójrzmy na DAX-a, który po raz kolejny zmaga się z ekspansją stu procent, a więc równością ruchów wzrostowych w rejonie jedenastu tysięcy punktów. No i mamy następny dzisiaj możliwy atak na ten rejon. Jeśli w końcu udałoby się rynkowi przedostać i wyjść nad to górne ograniczenie kanału, wtedy też droga w okolicy jedenaście tysięcy osiemset byłaby otwarta.